Dzień dobry Państwu, Rafał Ziemkiewicz. Witamy serdecznie w Saloniku Politycznym razem z Andrzejem Stankiewiczem, Rzeczpospolita, Stanisławem Janeckim, Tygodnik w sieci i Łukaszem Warzechą z Dziennika Fakt.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I mamy taki zwyczaj, że w zasadzie ten salonik poświęcamy polityce krajowej, ale właściwie w tym momencie dziejowym trudno powiedzieć, gdzie się kończy nasza polityka krajowa, a gdzie się kończy zupełnie międzynarodowe, zaczyna międzynarodowe zagrożenie i zmiana sytuacji ogólnej, w której, w której się znajdujemy. Zacznijmy od tego, jak ta sytuacja na dzień dzisiejszy, czy może nawet na dzień wczorajszy, bo to, co dzisiaj się dzieje, do nas dotrze z pewnym opóźnieniem, wygląda. Czy rzeczywiście jesteśmy na krawędzi wojny, jak mówią panikarze, czy też nastąpiła, takie cudowne, magiczne słowo się pojawiło w euromowie, deeskalacja. Deeskalacja konfliktu. Jak panowie oceniacie?
Pytanie, o jakiej wojnie mówimy? Czy mówimy o wojnie na Krymie, mhm.
O wojnie krymskiej oczywiście.
tak? Czy mówimy o wojnie w skali całej Ukrainy, czy mówimy o wojnie w skali całej Europy albo jej części? Jeśli chodzi o to ostatnie, no to chyba się wszyscy zgadzamy, że na razie jeszcze nie, ale już na przykład jeśli chodzi o wojnę w skali dużej części Ukrainy, większej niż Krym, to ja bym tutaj, prawdę mówiąc, no nawet małego palca chyba nie postawił, że na sto procent coś takiego się nie wydarzy. No bo mamy w tej chwili taką sytuację, że um, nastąpiło faktyczne zajęcie Krymu w dużej mierze, no bo Krym jest pod kontrolą rosyjską, nawet jeżeli tam są te wyspy ukraińskie i Kijów się upiera, że enklawy, tak?
Takie enklawy pozostały zablokowane przez tak zwanych mężczyzn w kamizelkach, kolejne określenie nowomowy. Uzbrojeni mężczyźni są w tym.
Uzbrojeni w sklepach survivalowych, jak powiedział Władimir Władimirowicz, do czego pewnie jeszcze przejdziemy. W każdym razie tak naprawdę w dużej mierze to, to, że tam nie ma, że tam się nie zaczęła jeszcze gorąca wojna i gorący konflikt, to zawdzięczamy niesamowitemu opanowaniu, ja naprawdę podziwiam, ukraińskich żołnierzy. Bo nie wiem, czy ja na miejscu dowódców tych poszczególnych oddziałów miałbym tyle cierpliwości, potrafił się powstrzymać od jakichkolwiek bardziej gwałtownych gestów, a symbolem tego, jak oni się tam zachowują, jest chyba ten film już dobrze znany, gdzie jeden z oddziałów idzie do swojej bazy bez broni, tylko z flagą ukraińską i tam się natyka na tych panów uzbrojonych w sklepie survivalowym, którzy zaczynają strzelać w powietrze, no ale nie za bardzo mogą wejść w otwarty konflikt, bo raz, że tam ci broni nie mają, a dwa, że są z nimi dziennikarze, którzy to wszystko filmują. I w końcu po negocjacjach temu oddziałowi się udało wejść do tej bazy. Więc tam naprawdę wystarczy iskierka, no z tym, że Ukraińcy chyba się nauczyli i wyciągnęli wnioski z lekcji gruzińskiej i wiedzą, że to nie oni tę iskierkę mogą dać. No jeżeli nie oni, to pewnie Władimir Władimirowicz już się zastanawia, kogo przebrać w ukraiński mundur i kto w tym ukraińskim mundurze powinien, no tak jak mm, polscy partyzanci w Gliwicach, którzy napadli na radiostację, więc coś takiego się może wydarzyć.
No, to były, to były polskie jednostki regularne w polskich mundurach.
Nawet nie tylko, nie tylko w ukraińskie mundury, ale w te nieoznakowane właśnie, ponieważ okazuje się, że ci Rosjanie, czy generalnie mówiąc Słowianie, nie bardzo mają ochotę się bić z Ukraińcami, więc w tej chwili Putin wymienia te oddziały, które mają te, te punkty najbardziej tak zapalne na, na, na niesłowiańskie te ludy, które będą te mundury nosić nieoznakowane.
No, takie bardziej skośnookie, tak to widać. To normalna zasada. Poborowi z Republik Nadbałtyckich, z Ukrainy jechali do Afganistanu, a w, w N R D stacjonowały wojska właśnie głównie złożone z Kazachów, Uzbeków i tak dalej.
Tak.
To, to
I jeszcze jest, jeszcze jest jeden tego rodzaju czynnik, że on nie przewidział takiej, e, takiego przyrostu e, świadomości narodowej, e, co jest pewnym, e, pewną zaletą. Ja powiem tak, że wszyscy ci, którzy w Polsce często słusznie wracali do Wołynia i odwoływali się do tej symboliki, nie doceniają jak teraz to, co się dzieje na Ukrainie, wypiera mit założycielski, w cudzysłowie banderowski. Ten mit Majdanu i tej, tego starcia z Rosjanami, on naprawdę wyprze ten mit banderowski w dużym stopniu i stanie się zupełnie nową podstawą do relacji na przykład, na przykład z Polską. Jeszcze jeden e, czynnik jest oczywiście taki, że Putin się obawia, na ile te antyrosyjskie nastroje przełożą się na to, że on przez wiele lat nic nie będzie mógł zrobić z Ukraińcami, oprócz okupacji oczywiście, jeśli by się na to zdecydował. W związku z tym też może się trochę powściągnąć, o ile Putin jest w stanie coś takiego zrobić, ponieważ to jego wystąpienie na tak zwanej konferencji to była po prostu, no mówiąc, mówiąc obrazowo, z plaskacza dał Zachodowi w twarz, mówiąc, jesteście idiotami, ja sobie mogę mówić co chcę, kompletnie się z wami nie liczę i możecie mi skoczyć. Mogę wam sprzedać każdy kit po prostu.
pytanie, czy Zachód to tak odebrał?
Ja mam wrażenie, po pierwsze, że my mówimy na bardzo wysokim diapazonie, a, a sprawa jak zwykle rozbije się o kasę. To po pierwsze. Po drugie, widać, że ten świat początku dwudziestego pierwszego wieku nie potrafi sobie poradzić, nie tylko Ukraina jest tego przykładem, wcześniej Gruzja, z konfliktem w który zaangażowana jest ta nowa Rosja, nowa w sensie Rosji dostarczającej ogromną większość surowców energetycznych dla Europy, Rosji, która kupuje bardzo dużą część tego eksportu europejskiego, także polskiego, czyli Rosji, która ma instrumenty, żeby się, żeby w razie jakiegoś potencjalnego ryzyka izolacji, żeby się na Zachodzie odegrać. Po prostu Zachód sobie z tym nie radzi.
I odwrotnie. Prawie wszystkie kraje mają bilans ujemny.
I teraz tak. My mówimy, na, my mówimy na, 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 powiedziałem, na wysokim diapazonie, to znaczy przed Łukasz podkreśla ten patriotyzm ukraińskiej armii, tak? Czy, czy ich takie zdyscyplinowanie.
Na nowo odnaleziony, co warto wskazać.
Tak, tylko wiesz co, może być dokładnie odwrotnie, to znaczy może to być patriotyzm, ja tego nie kwestionuję, takie ich przebudzenie. Natomiast może być też tak, że to jest armia w jakiś sposób bezwolna. Tak też może być. Znaczy,
Że nie, <clears throat> że nie chce się bić po prostu, tak?
słuchajcie, nie chcę się bić, dlatego że ona jest w dużej mierze, jakby to jest kontynuacja Armii Czerwonej. Nastroje prorosyjskie jest, są tam wszechobecne. No, przykład tego admirała, który jednego dnia zostaje mianowany szefem floty e, ukraińskiej, następnego dnia składa przysięgę na wierność Putinowi, jest tutaj takim, e, takim kluczowym przykładem.
Ale to jest, Andrzej, przykład, który potwierdza wyjątek, bo to jest jedyny dowódca na całym Krymie ze strony ukraińskiej, który wszedł na stronę rosyjską.
Dobrze, tylko że
Jedyny, a wszyscy byli naciskani i to bardzo ostro.
to prawda, byli naciskani, nikt nie dokonał tak widowiskowej wolty, dlatego że nikt nie wie do końca, w jakim kierunku pójdzie ten konflikt. Dlatego nikomu nie opłaca się w tej chwili strzelać, ani od strony Putina, ani ze strony ukraińskiej. Natomiast moim, jakby wiele wskazuje na to, takie są też odsłuchy jakby z, z wewnątrz ukraińskiej władzy, że ta władza nie jest pewna, jak zachowa się armia. Dlatego ja rozumiem, że ta, że ta władza działa powściągliwie i też pod naciskiem Zachodu, dlatego że nie wiadomo, jakby te jednostki specjalne się zachowały. Jest nowy szef S B U, znaczy nowy stary, bo to jest człowiek, który wraca do S B U, był za czasów po, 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 po pomarańczowej rewolucji. On jest rzeczywiście prozachodni. On próbuje lustrować te służby, które przecież są prostą kontynuacją K G B, prawda, bo one po prostu wywodzą się z K G B. Więc ten proces następuje, ale Ukraina, nowa ukraińska władza nie może być do końca pewna swoich jednostek mundurowych i służb specjalnych. Natomiast jeśli chodzi o Zachód, no to tutaj ja mogę tylko zacytować Włodzimierza Cimoszewicza, który <laughs> wydaje mi się przeżywa jakieś przebudzenie w związku z tą sprawą. Znaczy on mówi wprost o geszefciarzach z Londynu.
Ukraińskie przebudzenie.
Ja bym do tego dodał jeszcze geszefciarzy z Francji. I po decyzji czwartkowej krajów Unii Europejskiej geszefciarzy z Niemiec. To znaczy każdy z nich ma swoje interesy w relacjach z Rosją. I to, co ogłoszono jako wielki sukces, czyli jakieś zapowiedzi sankcji ze strony NATO i Unii Europejskiej, to jest śmiech na sali, szanowni panowie. Umowa, z, yy, znaczy współpraca militarna NATO z Rosją, zawieszenie jej, przecież to jest śmieszne. Przecież NATO nie jest sojuszem prorosyjskim, nie jest po to, żeby militarnie z Rosją współpracować, zwłaszcza że kończy się interwencja w Afganistanie, gdzie Rosja była do pewnego stopnia potrzebna, tak, jako kanał przerzutowy. Jeśli chodzi o Unię Europejską, to Negocjacje dotyczące współpracy gospodarczej i współpracy wizowej od dawna były tak naprawdę w polu i Rosjanie doskonale wiedzą, że nie ma czego zamrażać, bo one od dłuższego czasu są zamrożone.
I to, a jak strasznie się musi tego bać Władimir Putin przecież, który
Nie, słuchajcie, to, to jest absolutnie
A
marzy, marzył
śmiech na sali.
pogróżka powtarzana od paru tygodni pogróżka, że zamrozimy aktywa oligarchów, jest takim, panowie, weźcie te pieniądze na drugie konto, bo my musimy to, będziemy musieli je zamrozić, nie?
nocami o ruchu bezwizowym. Ale jeszcze, ale, ale jeszcze jedna rzecz ad vocem tego, co, co powiedział Andrzej. Ja się z tą jednak do końca, Andrzeju, nie zgadzam, jeśli chodzi o, o armię ukraińską. Jeżeli chodzi o służby, to zgoda, to jest inny trochę świat. Natomiast jeżeli chodzi o armię, to po namyśle i po obserwacji przez dobrych parę tygodni, a nawet, no nie więcej, bo parę miesięcy tego, co się dzieje na Ukrainie, wydaje mi się, że tego czynnika, powiedziałbym, emocjonalno-patriotycznego, o którym Staszek mówił, nie można lekceważyć. To może być tak, że na szczeblu, nie wiem, pułkowników, generałów takie kalkulacje są, ale obejrzyj kilka filmów pokazujących tę sytuację konfrontacji żołnierzy.
Wiesz co, zwrócił mi uwagę...
To jest, chwileczkę, to jest, yy, moim zdaniem będzie tak, że jeżeli nawet by się zdarzyło, że dowódca jakiejś bazy w szczeblu pułkownika czy generała powie, dobrze, to my się poddajemy, to po prostu zwykli żołnierze, porucznicy, kapitanowie, nie mówiąc o szeregowcach, mu nie dadzą.
Mhm.
Oni w tej chwili są w takiej emocjonalnej sytuacji, że jak im tam, zobaczcie, jak na przykład przywożą jedzenie, jest kilka takich filmów, jeden taki znany, gdzie tam Tatarzy krymscy przywożą jedzenie, i wszyscy się żegnają tym pozdrowieniem, sława Ukrainie. To jest, moim zdaniem, to jest sytuacja tak emocjonalnie podbudowująca dla nich, że oni się nie cofną.
Tak, tylko że wciąż nie wiemy, w jakim kierunku potoczy się ten konflikt. I oni też tego nie wiedzą. Nie wiemy, jak się zachowa ukraińskie społeczeństwo na wschodzie tego kraju, tak? Natomiast wiesz co? Oby tak było, jak mówisz. Natomiast y, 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 zwrócił mi uwagę człowiek, który mieszkał w Rosji przez ładnych parę lat i świetnie mówi po rosyjsku, na tę scenę, o której ty wspomniałeś, że oni idą z flagą. Tylko on, powołując się na swoją znajomość rosyjskiego, yy, powiedział, że oni mówią, Ukraińcy mówią do żołnierzy rosyjskich, że to jest flaga jednostki, która szła na Berlin. Czyli to jest flaga byłej jednostki Związku Radzieckiego, która pewnie była jakąś tam poprzedniczką obecnych wojsk ukraińskich, gdzieś tam stacjonującą. Więc oni użyli symbolu Związku Radzieckiego, a nie symbolu swojego własnego kraju. Bo uważali, że to jest...
Tak, ale nie, ale zgoda, bo tam nawet, tam był nawet więcej, tam w tym dialogu pomiędzy tym dowódcą oddziału ukraińskiego a dowódcą rosyjskim je, padają takie słowa, przecież my jesteśmy braćmi Słowianami, nie strzelajmy do siebie.
I to, to, to było użyte wyłącznie w takich celach, yy, że no jak to, chcecie tę naszą
Więc to tu pełna zgoda.
Negocjacyjny.
wspólną przeszłość yy, wyrzucić do kosza, tylko ja bym nie przeceniał aspektu militarnego tego starcia, ponieważ to by była, to by były jakieś ciosy, taka pełzająca wojna, w której byłoby masę ofiar i ona by o niczym nie decydowała oprócz eskalacji tego wszystkiego. Myślę, że ani władze Ukrainy nowe, ani Putin Ani Unia Europejska, ani Stany Zjednoczone nie biorą pod uwagę czynnika starcia między Rosjanami a Ukraińcami jako decydującego w tym konflikcie, że nikt tego nie traktuje jako coś rozstrzygającego. Gdyby doszło do jakichś rzeczywiście walk, skądinąd lokalnych, to by ten czynnik, jego znaczenie by wzrosło. Natomiast istotne jest to, co się dzieje na zapleczu. A na zapleczu mamy co? Mamy tysiące ludzi zgłaszających się do,
Do poboru.
do, do poboru, czego nie potrzeba, tak, bo są pełne stany.
Do służb pomocniczych.
Są tysiące kobiet zgłaszających się do służby pomocniczej na zaplecze i tak dalej. Masę ludzi, którzy chcą oddawać krew, różne takie rzeczy, co jest, co jest niepotrzebne, co pokazuje, że ci żołnierze, nawet jeśli dowódcy by nie wytrzymali jakiejś presji, próbowali się dogadać, już za sobą mają ten mur obywatelski, który im nie da się cofnąć po prostu. To jest ten, to jest ten problem.
Wydaje się, że ja bym jedną rzecz jeszcze dodał. Do tego były badania robione przez ośrodek kijowski, co prawda, więc ktoś może to kwestionować, no ale ośrodek uznawany za jakby pracujący w europejskiej metodologii, ten, ten ośrodek badań społecznych, z których wynika, że nawet w tych najbardziej prorosyjskich regionach na wschodzie Ukrainy odsetek tych, którzy się opowiadają za wejściem do Federacji Rosyjskiej, czy tych, którzy by, bo chyba tak było pytanie, czy woleliby, żeby ta, ten teren należał bezpośrednio do Rosji czy do niepodległej Ukrainy, nie przekracza dwudziestu pięciu procent. I to dotyczy tego, tego najbardziej prorosyjskiego pasa, co znaczy, że na tej, natomiast on w skali kraju chyba wynosi około dwunastu procent. Na zachodzie jest to bardzo mało, kilka procent, na wschodzie więcej. Czyli w tych regionach prorosy-, prorosyjskich, jak się przyjęło uważać, tam gdzie się mówi po rosyjsku, gdzie w ogóle język ukraiński nie istnieje, nie można się pogadać, dogadać po rosyjsku inaczej niż po rosyjsku, to oni jednak się czują obywatelami niepodległej Ukrainy. Z różnych względów, być może ekonomicznych, być może kulturowych. Ja myślę, że tutaj chyba też wielki błąd popełnił Putin, bo raczej jego sprawstwa należy domniemywać, dopuszczając do tej masakry. No, to, co miało złamać Majdan, co miało go przerazić, stało się jakimś mitem założycielskim dla, dla zupełnie nowej świadomości Ukrainy.
To teraz, teraz jest próba pełnej dezinformacji w tej sprawie.
To są nowi męczennicy pojawili się.
Opublikowano w internecie rozmowę estońskiego ministra spraw zagranicznych Peta z, z panią Ashton, w której on opowiada, jakoby rozmawiał z Olchą Bohomolec, która mówi, że to ktoś z obecnych władz inspirował snajperów, którzy strzelali do, do obu stron.
To poszło w świat, ale natychmiast odzywa się owa Olga Bohomolec i mówi, że ona w ogóle nie rozmawiała z, z panem ministrem estońskim na ten temat i nigdy nie formułowała takich sądów. Czyli ile dezinformacji teraz wchodzi, żeby po pierwsze zdyskredytować tych, którzy, którzy tam walczyli, po drugie zrobić taki zamęt, że, że ta...
Ktoś strzelał, ale nie wiadomo kto właściwie, nie wiadomo do kogo.
Oczywiście my wszyscy... Tak. I żeby zdyskredytować tę ekipę Jaceniuka, tak, i Turczynowa.
To stare metody, no. Stefan Niesiołowski opowiadający, że ten pan o niego pytał, prawda? To jest dokładnie to samo, tylko na większą skalę, no.
Znaczy, to, słuchajcie, panowie, to jest o wiele prostsze w tej chwili, w czasach internetu. Taka, puszczenie takiej dezinformacji. Natomiast ja mam radę dla pani Catherine Ashton, żeby ona zmieniła telefon, tak? Bo to jest po raz kolejny, po raz kolejny ktoś po prostu jakiś robi wyciek.
I świetna jakość nagrania jest.
Nie, nie, no to jest w ogóle niebywałe. To pokazuje też niekompetencje organów unijnych, tak? Co oni mają za łączność, słuchajcie, jeżeli Rosjanie sobie mogą to nagrać i na YouTube'a wrzucić.
I ja podejrzewam, że wszyscy uważają, że te telefony pani Ashton są na tyle nieważne, że nie ma tego co szyfrować.
Okej, ale okay, no to, nie, to, to, niech ona, to niech ona przez te nieważne telefony nie prowadzi ważnych rozmów, bo jednak ym, rozmowa z ministrem spraw zagranicznych kraju, który obawia się, ym, że
No szyfruje się telefony pani Merkel, a nie...
I który był w Kijowie i on je relacjonuje coś, co tam...
może być... Tak. To jest nie, jednak niebywałe. Natomiast ym, wracając do tego, co ty powiedziałeś, oczywiście jest tak, że ym, wszyscy w tej chwili zakładamy po tym tygodniu już od zaostrzenia sytuacji, że Rosjanie nie zdecydują się tych, nie, nie, tych, tych survivalowców swoich ze sklepów z odzieżą Moro wysłać na wschód Ukrainy. A no ale jeszcze tydzień temu nie było można tego przewidzieć, prawda? Natomiast wiele wskazuje też na to, że Zachód z tym swoim pomrukiwaniem, tam, tym mówieniem, co tam złego nie zrobią, a kręceniu geszeftów przy okazji, powoduje, że Krym jest stracony. I tego nikt nie powie głośno, udając srogie miny wokół Krymu, ale Rosjanie tam już rozbudowują swoją administrację. Rzeczywiście oni mają tam już wielu, mając siedemdziesiąt procent społeczeństwa za sobą, są w stanie to robić. Te enklawy, gdzie Ukraińcy się bronią, czy ukraińska armia, czy są otoczeni, o tak to nazwijmy, są relatywnie słabe. I wiele rzeczywiście wskazuje na to, że y, społeczność międzynarodowa po raz kolejny powiedziała, a ta, ta Abchazja, ta Abchazja, ta Osetia, ten Krym.
Tylko że właśnie tutaj
Słuchajcie, jeszcze jedno zdanie, coś, co mnie zmroziło. Przepraszam, to będę starał się mówić w skondensowany sposób. New York Times, gazeta, która jest bliska obozu władzy yy, w Stanach Zjednoczonych. Czytam komentarz yy, Thomasa Friedmana, dwu, dwu czy trzykrotnego laureata Pulitzera, który pisze mniej więcej tak. Krym. Krym jest dla nas mniej ważny niż dla Rosjan, musimy to zrozumieć. W sumie zajęcie Krymu to nie jest zajęcie Polski, więc pojawia się w ogóle coś takiego w tym określeniu. A poza tym, szanowni, szanowny czytelniku amerykański i ty, elito władzy, zawsze mówiłem, rozszerzanie NATO na wschód po zimnej wojnie, wojnie było błędem, bo to doprowadziło do poczucia zagrożenia w byłym Sojuzie i wyniosło do władzy Putina. No słuchajcie, jak takie komentarze w, w takiej gazecie się pojawiają, no
to, to jest, to
New York
to...
jest New York
Times to jest
E,
Się.
To jest zawsze gazeta, jak powiedziałeś, bardzo bliska rządowi rosyjskiemu.
Ale bliska Obamie.
Nie wiem, może też i amerykańskiemu, ale chyba w pierwszym rzędzie dość uważnie kiedyś śledziłem, co tam się wypisuje. I rzeczywiście, jak zwykle Rosja ma chóry pożytecznych idiotów, których byśmy tutaj mogli nawet z nazwiska wymieniać, takich komentatorów i z brytyjskiej prasy, prawda, i z, nie mówiąc o francuskiej, niemieckiej, i ma swoje agentury wpływu, ale jednak przy całej nieudolności tego, co się dzieje. Przy tym, że Francuzi liczą na pieniądze za broń, którą sprzedają do Rosji, że Niemcy się boją o swój eksport, że Anglicy przede wszystkim myślą o geszeftach, które robi City z tymi oligarchami rosyjskimi, to przy tym wszystkim jednak po raz pierwszy chyba padły pewne słowa.
I na kolejną nitkę gazu, gazociągu północnego liczą też.
To znaczy, nawet jeżeli świat nie reaguje na aneksję Krymu, to przynajmniej ją nazywa aneksją. No nie ma takiego bredzenia, jakiego było w wypadku Turcji, yy, Gruzji, przepraszam, tej gimnastyki, żeby tego nie nazwać, żeby uda- jeżeli yy, strona oficjalna Departamentu Stanu Amerykańska wylicza punkt po punkcie kłamstwa Putina i mówi, że to są kłamstwa, a nie udaje idiotów, powie, no tak, może w Rosji rzeczywiście granatniki się kupuje, prawda, w sklepie.
To prawda, to już był, to już był mocny język, jak na dyplomację bardzo mocny.
Jak na, jak na to, to pierwszy raz tak mocno.
I widać, że tutaj chyba no też brak gotowości Putina do jakiegokolwiek dialogu się na tym odbija. Ja na przykład zwróciłem uwagę na takie specyficzne określenia kodowe, dyplomatyczne, które się pojawiły po parę dni temu było spotkanie Rady Rosja-NATO i potem napisał Anders Fogh Rasmussen na, na Twitterze, że spotkanie było, tu cytuję angielskie słowo, frank. Frank meeting w języku dyplomacji, czyli szczere spotkanie oznacza, było ostro, na chama, <laughs> tak, i prawie daliśmy sobie po pysku.
Prawie daliśmy sobie po pysku.
A dla równowagi z tym, co powiedział Andrzej, no, yy, zacytuję inny głos, to znaczy tutaj yy, brytyjski, ale, ale światowy tak naprawdę tygodnik The Economist, który zajął bardzo czytelne stanowisko od samego początku, że to jest niezwykle niebezpieczne. W najnowszym numerze jasno stawia sprawę, poświęcając Ukrainie zresztą już drugi raz w ostatnich trzech tygodniach bardzo dużo miejsca.
I okładka jest. Mapa Ukrainy, z której wyziera Putin, oczy Putina.
Jest napisane bardzo wyraźnie, że Rosję trzeba powstrzymać, ale to będzie oznaczało koszty. Tylko trzeba to zrobić i to oznacza koszty. I tam w, w jednym z tekstów w edytorialu jest mowa o tym, że niezwykle niebezpieczny jako precedens, chociaż tak naprawdę to już nie jest precedens, bo było to wcześniej, jest ten pretekst, pod którym Putin te swoje jednostki wyposażone w sklepach survivalowych skierował na Krym. To znaczy, że chodzi o ochronę ludności rosyjskiej lub rosyjskojęzycznej. Nie o to, że jakieś terytorium zupełnie samorzutnie postanowiło zmienić przynależność państwową, co też by zresztą można kwestionować.
Ale o ten pretekst
Chociaż po, pretek- pre, po precedensie kosowskim jakby trudniej by to było Zachodowi
Kosowa, no to jest, to był gigantyczny błąd, ale w
No właśnie.
zakwestionować.
każdym razie, w każdym razie to jest ten, i tutaj też Economist to wprost pisze, że to jest ten pretekst, który równie dobrze pozwoli wkroczyć do państw bałtyckich.
Tak.
Jeżeli się tego teraz nie powstrzyma, to mamy przed sobą równie pochyłą.
No pani Irena Lasota nawet w Rzeczpospolitej napisała, że ludność, odsetek ludności rosyjskojęzycznej w Izraelu jest w tej chwili mniej więcej podobny, w związku z czym ta uchwała Dumy właściwie upoważnia Władimira Putina do wejścia do Izraela, gdyby miał takie możliwości.
Tak. No tak, ale wie, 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 wiemy, że, że, że ta, ta rosyjskojęzyczna yy, większość, mniejszość w Izraelu to jest...
Celowo się oddaliła z Rosji, raczej <laughs> nie zamierza tam zostać.
Właśnie, właśnie. Nie, nie ma ochoty mieć z sojuszem nic wspólnego.
Ale panowie, tylko
Ten, ten czynnik terytorialny, on się pojawi w jakimś momencie, już się pojawia zresztą, tylko czynnik finansowy.
No,
Nie docenia się tego, że czym właściwie Putin kupił tę rosyjskojęzyczną ludność Krymu. Obietnicą, która padła w zawoalowany sposób, że im wrzuci pięć miliardów dolarów. Tak jak rzucił Kadyrowowi w Czeczenii, którą najpierw zrównał z ziemią,
no, że Czeczenia była trochę mniejsza i trochę mniej chłonna.
z- zrównał z ziemią, a potem i, i że wrzuci im te pięć miliardów dolarów i zobaczycie, i będzie tak, będzie ten kontrast. Oni tam na, na północ będzie ta bieda, wy tu będziecie mieli te enklawy dobrobytu, bo ja wam, choćbym się skichał, to wrzucę wam te pieniądze. Podobny pomysł był, że a jeszcze wrzucę w Charkowie, a jeszcze wrzucę w Doniecku.
ale on zaoszczędzi, bo nie da, nie da Ukrainie. Przecież miał dać piętnaście miliardów, dał, dał dwa ostatecznie chyba, tak?
Otóż to. Tyl, tyl, tylko jest dobry, jest drobny problem. Dwie interwencje w obronie rubla wzięły już, zabrały ponad dwadzieścia miliardów dolarów z rezerw walutowych Rosji. One wynoszą około czterystu czterdziestu do czterystu pięćdziesięciu miliardów dolarów, ale gdyby poszedł, bo Zachód mógłby to zrobić, atak spekulacyjny na rubla, to te czterysta miliardów dolarów wystarczą na dwa miesiące.
Ta pojedyncza interwencja to było chyba jedenaście miliardów, czyli no właśnie.
jedenaście i dziesięć. I jeszcze jedno, zda, jedno zdanie jeszcze.
Puenty.
I, więc to poszło i teraz py- pytanie drugie. Putin nie ma pieniędzy, bo musi mieć bieżące, on nie wykorzysta tej rezerwy, musi mieć bieżące wpływy do budżetu, Soczi pięćdziesiąt miliardów, żeby móc płacić. On nie zapłaci.
Ja uważam, ja osobiście uważam, że dla niego kasa w ogóle nie odgrywa znaczenia. To znaczy, dla niego cele imperialne są absolutnym priorytetem. I on jest w stanie zrobić wszystko, żeby, żeby także działania kompletnie nieracjonalne finansowo, żeby, żeby realizować swoje cele.
Ale dla rynku ma znaczenie.
Tym bardziej, że on ma takie przekonanie, że Rosja, trzymając coraz bardziej Zachód w tych kleszczach gazowych, jest w stanie to zrobić. Natomiast kilka sygnałów.
Przede wszystkim moim zdaniem bardzo niedoceniany, acz ważny sygnał, że Amerykanie mogą zmienić swoją politykę dotyczącą gazu. Znaczy, że mogą się zgodzić na eksport gazu skroplonego do Europy. To jest bardzo ważny sygnał. Gdyby administracja amerykańska to przeprowadziła, to zmieni zupełnie sytuację. Tak? Czy Europa będzie inaczej ym, rozmawiać z Rosją o sprawach gazowych. To jest jeden sygnał. Jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę i pilnować Amerykanów, czy to zrobią. Oni są w stanie to zrobić, dlatego że ich związki gospodarcze z Rosją są praktycznie żadne, umówmy się szczerze. Natomiast jeśli chodzi o to, co zrobił Putin, to jest bardzo niebezpieczne pod kilkoma względami. Abstrahując od naszej sytuacji, od tego, że to jest złamanie pewnych zasad światowych. Słuchajcie, ja rozumiem, że on wysłał sygnał do kacyków z Azji Południowo, jakby środkowej, tak? Że w razie czego on jest w stanie interweniować, żeby ukrócić ich władzę, ale z drugiej strony wysłał sygnał do państw, które mają broń atomową i chciałyby jej użyć, że tak naprawdę wszystkie międzynarodowe porozumienia dotyczące rozbrojenia można potem wrzucić do kosza, bo Rosjanie właśnie takiego porozumienia nie respektują.
I chyba, i chyba to sprawiło, że przynajmniej retorycznie Zachód się zmienia, a to sprawiło, że i nasi politycy nagle y, zmienili retorykę wobec Putina, bo nie łudźmy się, oni, oni w ślad za politykami, natomiast politycy rządzący w ślad za politykami zachodnimi, bo chyba taka jest drabinka podległości.
I nasi koledzy dziennikarze.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Andrzej Stankiewicz, Stanisław Janecki,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Łukasz Warzecha, a do saloniku zapraszam Państwa za tydzień o stałej porze.
Dziękuję.